Justyna jest to żeński odpowiednik imienia Justyn. Imię jest pochodzenia łacińskiego od słowa iustus, co oznacza sprawiedliwy. Święta Justyna jest patronką zakonnic. Jej wspomnienie liturgiczne obchodzone jest razem z bratem szesnastego czerwca. W ostatnich latach Justyna traci na popularności. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku imię Justyna zostało nadane dzieciom tylko trzydzieści pięć razy. Justyna imieniny obchodzi aż siedem razy w roku. Znane osoby o imieniu Justyna. Justyna Bartoszewicz, aktorka. Justyna Kowalczyk, biegaczka narciarska. Justyna Pochanke, dziennikarka. Justyna Sieńczyłło, aktorka. Justyna Steczkowska, piosenkarka. Zdrobnienia imienia Justyna. Justynka, Justysia, Jusia, Justyśka, Tina, Tinka, Tinuś. A jakie naprawdę są Justyny? Justyny to kobiety bardzo niezależne, które nie znoszą ograniczeń. Często chadzają pod prąd i wybierają nieoczywiste rozwiązania. Ich życie jest przepełnione niespodziankami. W ich życiu nigdy nie jest nudno. Justyny mają niezużyte pokłady energii. Nie mogą długo usiedzieć w jednym miejscu. Justyny uwielbiają podróże i poznawanie nowych ludzi. Justyny są bardzo kreatywne i przedsiębiorcze. W życiu zawodowym zazwyczaj osiągają same sukcesy. Justyny są to kobiety bardzo empatyczne, które świetnie sprawdzą się jako przyjaciółki. Zgadzacie się? Napiszcie w komentarzu.